Mamy takie wołżańskie. Jest jakaś parka parzysta, ale to są młode chyba, nie?
Jest.
Jest parka. To są mamy wołżańskie, bardzo ładne tutaj. Jest parka parzysta. Po siedemdziesiąt złotych za sztukę. Cena jest wyjściowa, cena jest do, do uzgodnienia. Też mamy wołżańskie po siedemdziesiąt złotych za sztukę. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Zwoleniu. Targ w Zwoleniu jest pierwsza i trzecia, pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Zapraszamy, targ jest bardzo duży, nie sposób tu wszystko nagrać. Zapraszam, mówię, do Zwolenia. Pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Tu mamy bardzo ładne widymki. Jest jakaś parka parzysta?
Jest dwie samice i samiec.
Tak, i po ile te widymki?
Po stówie.
Po stówie cena jest wyjściowa, po sto złotych. No, dzisiaj aura trochę nie, nie dopisała, bo pada, ale za bardzo tak nie pada, także działamy i hodowcy też twardziele dopisali. Wywrotki, jak cenowo te wywrotki? Panowie, po ile te staropolskie?
Starsze dwieście złotych para, młode po pięćdziesiąt.
Tak, po pięćdziesiąt złotych. Te pocztowe po ile?
Tu po, po dwadzieścia złotych, a tamten czarny stówkę.
Stówkę, bo tamten to już jest staropolski, nie?
Tak, tak.
Tu parka ta ile?
dwieście złotych.
Parka parzysta dwieście złotych. Cena też u pana jest do uzgodnienia, prawda?
Tak, tak, tak.
Ceny są do uzgodnienia. Tu mamy też stare i młode, tak?
Tak, tak. Stare dwieście złotych, młode po pięćdziesiąt.
No jest duża różnica, także można sobie kupić młode po pięćdziesiąt złotych i zapraszamy do Zwolenia. Tu mamy bagnetę norymberską, ale nie wiem, ile ona kosztuje. Tu mam takie nyweczki, pawiki i mamy rzeszowskie, ale nie wiem po co. Mam takie pocztowe, krzyżak, ciemny. A te wiedeńskie po ile mamy tutaj, kolego? Po cztery dyszki. Że pada, za dużo nie pada, ale deszcz jest. Ale że hodowcy są.
Tego czerwonego polucha piętnaście złotych.
Deresze mamy, ale kolega chwilę jest zajęty. Te deresze, przepraszam, ci przeszkadzam. Po ile te deresze?
Po pięć dych.
Deresze cena wyjściowa po pięćdziesiąt złotych. Mamy winerki. Żółte. Jakieś pawiki. Po ile w tej klatce tak od do?
A różnie, różnie, po dychu, po piętnaście, po dwadzieścia.
Od dziesięciu to przeciętno wybierzemy, od dziesięciu do dwudziestu złotych.
dwadzieścia, no zależy, zależy kto jak, jaki chęć ma.
Ja wiem. Tu mamy i czaposze, i czaposze po ile tutaj, tam, tamte?
O, cztery dychy para.
Cztery dychy parka. Tu mamy boki. Żółte. Po ile te boki, nie wiesz?
Tu mamy też boki, tu jest rzeszowski, ale nie wiem jaka cena. Tu te pocztowe po ile mamy?
Od stówy do dwustu.
Od stówki do dwustu, proszę bardzo. Od stówki do dwustu te pocztowe, wszystko z kartami, z obrączkami. Od stówki do dwustu złotych. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Tu mamy sroczki. Sroczki w jakiej cenie?
Po osiem dych.
Po osiem dych, perłowe w parze są.
Perłowych para.
I one kosztują sto pięćdziesiąt. Tu mamy widymki żółte, czerwone. A kolego, skąd jesteś? Od Skaryszewa blisko. Możesz podać na e, namiar, czy nie bardzo?
No kolegi numer podam, bo to są jego tylko.
A, nie wiem, kurczę, powinien znać, czy nie wiem. Te widymki żółte, te łódzkie po ile?
Żółte po pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych.
Czerwone po trzydzieści.
Czerwone po trzydzieści, tak?
Krymeczek dwadzieścia, winerek dwadzieścia, murzyny siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych. Ceny są też do uzgodnienia. Jest Krzysztof, jak będziesz oglądał, to nie miałeś farta. No dzisiaj jest tych widymków żółtych, czerwonych jest i kolega nawet blisko, nie wiedziałem, ze Skaryszewa. I czerwone takie pstre i żółte. Dzisiaj... Tu mam takie pawiki. Jak cenowe te pawiki? I tu mamy wywrotki, proszę bardzo, czerwone, żółte, czerwone są bardziej. Też dwadzieścia złotych. I Budapesztki po ile tutaj?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki za sztukę, to Budapeszty konciate, krzyżaki.
Po dychu.
Po dyszku tu mamy. Te
Po dwa złote, po pięć. No prawie tam ten płot betonowy czai się po prawej stronie.
po pięć złotych można nakupić. Ta różne to są pocztowe i takie białe, żółte.
Już załatwiam do środka.
Kolega powiedział od trzech złotych do pięciu złotych.
No, na razie.
Tu ładne Budapeszciki, znaczy wiedeńskie tutaj, nie wiedeńskie, mówię, albo te Blajwindry, a to są Budapeszty.
Blajki, blajwindry, widymki.
I Blajwindry po ile tutaj cenowo?
trzydzieści za sztukę.
trzydzieści złotych za sztukę, widymki te czarne
Po czterdzieści za sztukę.
czterdzieści. A Blajwindry?
Budapeszcik po trzydzieści.
Już pan mówi, po trzydzieści. A Budapeszty?
Po dwie i pół dyszki.
Po dwie pół dyszki. Kurczę, dzisiaj są fajne te. Też mam Budapeszt, koroniate te ciemne. W jakiej cenie te ciemne?
Od dziesięciu do dwudziestu.
Od dziesięciu do dwudziestu, te białe pocztowe.
Po piętnaście.
Tam mamy od do tutaj.
Od piętnastu do stówki.
Dobra. Motylki warszawskie na krótkich dzióbkach. Po ile te motylki?
czterysta pięćdziesiąt para.
czterysta pięćdziesiąt złotych para. Ceny też są do uzgodnienia. Uważamy tutaj.
Bażanty kupowe jak u mnie na polu.
Tu mamy czerwone, bardzo ładne.
Czerwone też para czterysta pięćdziesiąt, Blauwinder sto pięćdziesiąt i, i żółty motyl też sto pięćdziesiąt samczyk.
Apel do hodowców. Czytamy komentarze i piszemy w też której minucie, bo mówię, no ja piątek, sobota nie miałem czasu otwierać komputera, także ceny są wyjściowe. Hodowcy też, mówię, tutaj opuszczają dużo, także nie przestraszamy się cenami, tylko targujemy. Po to jest tak, żeby targować.
Blauwindry młodzież po sto pięćdziesiąt za sztukę, widymy po pięćdziesiąt.
Tak?
Też młode.
Mamy.
Teresze po sześćdziesiąt za sztukę i cepele po piętnaście za sztukę.
Mam bardzo ładne niemieckie wystawowe, są bardzo duże i ciężko ich tutaj nagrać. Po ile tutaj taka parka?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. Cena wyjściowa. Też mam niemieckie wystawowe, jest jakaś parka parzysta.
Jest, jest żółty i czerwony.
I po ile?
sto trzydzieści.
Tu mam pocztowe, widzimy. A te widymki czarne po ile?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych. Mam bardzo ładne barwy niemieckie wystawowe, takiego połowego tutaj nie widziałem. Ten połowy co on kosztuje? Po ile tak za sztukę?
Po, po stówce.
Po stówce za sztukę. Ceny to są pewnie do uzgodnienia, prawda?
Tak jest.
Po stówce za sztukę. No przestało padać trochę. Mam takie żółte, ale nie wiem. Też mamy takie gołębie. Tu mamy wiedeńskie. Tutaj królik poszedł sobie na spacer. Niemieckie wystawowe. Mam garbacza pomorskiego, jest to samczyk. I on kosztuje. Tutaj sroczki. Te czarne. To to mam takie, to są cieple te żółte, te białe. O to, to białe. Bo... Pfeiffer. I po ile takie pfeiferki?
Pięć dych za parę.
Pięć dych za parkę, nyweczki. I po ile mam tutaj tak winerki?
Winerki po trzydzieści, albumki po dwadzieścia pięć, wydymki po czterdzieści.
Krak, krakusik. Krakusik. Krakusik postawny.
Krakusik tam trzydzieści, samczyk młody.
I tutaj karier
No po pięćdziesiąt złotych to młody.
po pięćdziesiąt złotych. Sroczki.
Troszkę stówkę, bo to kolegi.
Aha. Dobra. Te białe pocztowe po ile tutaj?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści. Nyweczek?
trzydzieści.
trzydzieści złotych. Tu mamy ładnej barwy rysie, widzę. Czarne z takimi posami. Pawiki. Pawiki. Ale nie mam właściciela, nie wiem po ile. Tu mamy nyweczki młode, wywrotek, ale też nie ma kolegi tutaj. Cianki młode, jaśniaczek, taki wyższaczek. Pitunia, ale taki fajny. Czerwony to co to jest?
Samczyk.
On kosztuje?
Trzy dyszki.
Widymki łódzkie po ile?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki. Ciebie nie tych czarnych. Blajwindry po ile?
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki, wywrotki żółte.
Też po cztery dyszki.
Bociany.
Zabocianki po trzy dyszki.
O, cześć, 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 cześć Andrzeju, cześć. Siema, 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 cześć.
Siemasz, prezes. Andrzej dzisiaj już będzie Telekspresie.
Yy, tutaj <laughs> pawiki w jakiej cenie mamy?
dziewięćdziesiąt złotych para.
dziewięćdziesiąt złotych parka.
Te pawiki?
Tak samo.
Te dziewięćdziesiąt. Są ceny wyjściowe, można coś potargować, nie?
Coś, to coś można potargować, zgadza się.
Coś zawsze jest targ podrożny i ta targujemy.
I po młodych, i po młodych, para i po młodych jest.
Parka parzysta i młody. Bo także pawiki ludzie potrzebowali, ale trzeba czytać komentarze. Ja do hodowcy czytamy komentarze pod filmem i piszemy też w cztery minucie. Bo ja do tej zwolnienia to ja nie mam do kolegów namiaru, także koledzy się włączają i piszą. Te wywrotki po ile żółte? Wywrotki żółte, kolego, po ile?
E, po dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć złotych, proszę bardzo. Widymki, pawiki mamy żółte. Widymki w jakiej jak cenowo?
Sześć dyszek parka.
Pawiki?
Osiem dyszek parka.
Było tak, że... A jakie cenie mamy od do tutaj, cześć kolego, po ile mam tako?
Od, od dziesięciu do, do stówy.
Od dziesięciu do stówki. Te pawiki żółte to ile?
Białe.
Białe, białe, oj kurczę, nie patrzę, no.
Siedem dyszek.
Te żółte co one kosztują?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych koroniaty. Kolega czyta komentarze pod filmem, bo są bardzo ładne. Winerek, co to jest koroniaty?
Samczyk.
I on kosztuje?
Pięć dyszek.
pięćdziesiąt złotych. Ceny są kolegi do uzgodnienia. Te ceny są też wyjściowe, nie?
Tak jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ci, ci, nie, ci, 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 nie, ten co, dobra, dobra, dobra. Tu te deresze po ile?
Po stówie za parę.
Po stówie za parę, wiedeńskie.
Też po stówie za parę.
Ja. Tu mam też widymki żółte, koroniate, łapciate. Proszę zobaczyć, jakie mają łapcie. Widać, że łapcie żółte, nie, nie biało-żółte. I te widymki po ile mamy tutaj?
Po stówie.
Po stówę za sztukę. Są parki parzyste.
Tak, tak, są.
Są parki parzyste. Ten krymeczek czarny tutaj.
Yy, młodziak też, nie wiadomo.
Młodzi. A winerki?
Yy, para.
Ile kosztują one?
Osiem dyszek.
Targ jest bardzo duży, pomimo, mówię, padającego deszczu, teraz przestaje trochę padać. Hodowców to nie odstraszyło, dopisali. Jest bardzo duży targ zwolnienia. Zapraszam do zwolenia pierwsza, trzecia niedziela miesiąca. Mamy brodawczaki. W jakiej cenie te brodawczaki? Te siwe w parze chyba są, nie? Te siwe parze? W parze są te siwe?
Tak, tak, to dwie pary.
Dwie pary parzyste. I po ile te brodawczaki za parę?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Pilnuję. To są te białe.
Indyjskie pawiki.
Pawiki indyjskie. One co kosztują?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Tu mamy. To są Rumuny chyba, tak? Czy nie?
Nie, to jest ten szarik.
Szaryki. To para szaryków. I co one kosztują szaryki?
trzydzieści.
A ten koroniaty to jest
Samiec też ten.
wołżański, czy nie?
Nie, to jest też ten indyjski.
Indyjski pawik, bo jak koroniaty, to ja aż myślałem, że indyjski pawik. I co on kosztuje, ten pawik samczyk?
Samczyk.
Co kosztuje?
pięćdziesiąt złotych.
Tu mamy Indiana, ale nie wiem po ile. I to są rzeszowskie tutaj też, nie wiadomo.
To niemiecki wystawowy.
Niemiecki wystawowy niby. A no tak, bo ten, ten to bym powiedział, że rzeszowski, ale też nie, teraz się przekręcił. Niemieckie wystawowe. Bo też podobno są rzeszowskie. Nie wiem po ile te Indiany, te niemieckie, tak po, mi się zdaje, że powyżej stówki.
Te czarne to są rostowskie i parka parzysta.
Tu tak, stówkę.
I kosztują stówkę. Te tutaj obok.
Y, to są rostowskie łabędzie.
I po ile?
sto pięćdziesiąt para.
Ceny są wyjściowe. Koledzy czytają komentarze pod filmem. Pawiki sto złotych cena wyjściowa.
Tu po pięćdziesiąt.
Tu pawiczki po pięćdziesiąt. Proszę zobaczyć, jak ogonki, jak się prezentuje, jakiego mi zdrowiutki po...
Te po trzydzieści.
Te po trzydzieści. Także jest różnica w cenie. Czekaj, czekaj. Zamkniemy.
Dobra, dobra.
Dobra, zamkniemy. Może nie. Tu mamy lentacze, parka parzysta, tak?
Tak, sto dwadzieścia.
I sto dwadzieścia złotych. Proszę bardzo zobaczyć parkę parzystą tych lentaczy. sto dwadzieścia. Kolega to na pewno czyta komentarze pod filmem, jakby ktoś chciał, mówię. Parka lentaczy. sto dwadzieścia. Cena jest też do uzgodnienia tutaj.
Te białe to są bi bakińskie.
A, te białe to są z tym takim ciemnym na gonie koronie, a te bi...
Bakińskie.
Bakijskie, bakijskie. To to i byli te bije za parę?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. A te czajki saksońskie?
osiemdziesiąt para.
Dobra, dobra. Jakie kingi do płynu mamy tutaj, te, te czarne?
trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych sztuka. Rzeszowskie?
Rzeszowskie po sześćdziesiąt złotych.
Po sześćdziesiąt złotych za sztuczkę. I po ile mamy te czepelki tutaj?
To są kumru.
Kumru, o, już faza fana następna. Kumru, i po ile te kumru?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych. A tu mamy kumru po trzydzieści złotych. Pasiaczek taki. Tu mamy staropolskie chyba, nie? Się dobrze przyglądam, za szybko mówię sobie nagrać. I takie staropolskie, po ile taka parka?
Po sześćdziesiąt złotych.
Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu. Po sześć dyszek. Nasze hobby i naszą pasję. Zapraszam do zwolenia pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Mamy stawaka samczyk.
Darek będzie z telewizji.
Samczyk nie, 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 nie będzie. A, i co kosztuje?
Nie będzie?
pięćdziesiąt. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Hejka i miłego, udanego
Nawijasz.
tygodnia życzę, bo już niedziela to się kończy.